Chciałem tylko pokazać, jak tu jest stromo na samą górę. Witam. Dzisiaj Great Sugar Loaf. Tak, jakoś cholernie mogę wytrzymać. Strasznie mnie niosło, żeby się wspiąć na coś. No i jestem tutaj. Padało strasznie z rana. Teraz mam 440 metrów. Sama ta górka nie jest jakoś specjalnie wysoka, bo ma zaledwie 500 metrów, ale te ostatnie podejście jest strome, nie? Tak. Widok mam taki. No i cóż, tam na sam koniec trzeba będzie prawie że na czworakach wchodzić, więc kamerę w kieszeń. O takie kamyczki, one się ślizgają pod nogą, nie? To trzeba z tym w miarę ostrożnie. Dobrze też, że deszcz przeszedł, bo no też nie fajnie tutaj. Tu wieje zawsze, no a jak jeszcze z deszczem, no to lipa, nie? Dobrze, oj. Okej. Nie wiem, czy będę <laughs> gadał do kamery przez całą drogę. Jestem pewien, że to jest maksymalnie 15 minut, żeby tam dojść. No nic, póki co idę. Bardzo fajna jest ta górka. Nie wiem, czy mi się uda później przejść na kolejną, bo tu jest Great Sugar Loaf, a zaraz obok jest Little Sugar Loaf, czyli taka mniejsza jakby górka. No i zobaczę. Dobra. Aha, to są dzika i jest kamieniami. Wejdę sobie na kamienie zaraz, bo nie widziałem ich tutaj. Dobra. Ups. Holender. Tutaj są. No, tym to się wygodnie wchodzi. Dobra. Nawet bardzo bym powiedział. Nic nie ucieka sprzed nogi. To jest w poziomie, nie? Chciałem tylko pokazać, jak tu jest stromo na samą górę. No ale bardzo fajnie <laughs> właśnie przez to, że jest stromo.
Jak tutaj? 480 metrów. Wydaje mi się, że 20 zostały. Ach, nie powiem, scepałem się. Jak tam to się ma? Uff. Dobra. Ostatnie podejście, nie? Cholera. Nie pamiętam teraz, czy tą drogę tutaj ułożyli niedawno, żeby było lepiej. Jest strasznie stromo, ale lepiej się po tym wchodzi. Pamiętam swego czasu, jak tutaj wchodziłem, to kamienie się bardziej sypały. Był taki odcinek, no że trzeba było, no stromo było, nie? Dobrze. Prawie na miejscu jesteśmy. No i mamy to. 5 stówek. Bardzo rodzinnie tutaj na górze. Zrobię tak. Podejdę zaraz sobie, łyknę troszkę wody. W sensie wody to nie jest woda tak do końca. O. I będziemy schodzili dalej tutaj. Ja zobaczę po drugiej stronie, czy tam jest jakieś zejście jeszcze. No jest to góra, więc wokół niej na pewno jest kilka podejść. To, co było teraz, jest w miarę takie, które wszyscy mniej więcej kojarzą. Na pewno jest jakieś strome wejście. Mało polecane, ale jak to się komuś znudziło, to mogą sobie tamtędy przejść. Dobra, teraz ta droga tutaj, co jest, co ją widać. Tam jest parking, ale zanim będzie parking, tutaj będziemy szli wokół. No i tamtędy jakoś. Powinno być ok. Dobra, ja sobie łykam i spadam. Mała radość. Widoczki wam pokażę.
A tam jest owiec. Czuję się świetnie tak naprawdę. Bardzo mi brakowało jakiegoś wspinania się czy wchodzenia na kamyczki, czy tam górki. Cieszę, że udało mi się w końcu wyjść i to zorganizować. Dobra. Nie będę tutaj za długo stał, bo nie chce mi się. Serducho zeszło na 117. Teraz będę schodził w dół. Idę tymi schodami, bo naprawdę wygodnie się nimi szło. W sensie one były bardzo bezpieczne pod nogą, nie? Dobra. Jak widać, ta górka jest tutaj odwiedzana przez wiele osób. Nie jest tu się ciężko dostać. Chodzą tutaj pieski, rodzice z dziećmi, jest git. Kurczę, ja tak pokażę siebie, ale ja muszę być bardzo skupiony, jak tutaj idę, bo jest naprawdę lipa, jak stąd sobie fikniesz, to nie zleziesz, nie? Znaczy zleziesz, sturlasz się najprawdopodobniej z silcami na dół, albo do pierwszego kamienia, który cię zatrzyma. Strasznie wieje. Zauważyłem, że no to jest górka, na górkach zawsze wieje, nie? Ale te schody, co tutaj są, są naprawdę dobre. Mam nadzieję też, że coś będzie słychać, bo akurat no wieje mi w twarz bardzo teraz. A więc troszkę zasłonię sobie mikrofon, bo może być lipcia, nie? Ale już jestem w połowie drogi tutaj. Wysokościowo 4,75. Jest git. Aha, tamta droga, którą oni idą, jest lipa. Tam trzeba na czworakach wchodzić. Tutaj jeżeli zejdziesz sobie na taką drogą, tak jak ja tutaj, w sumie luźno jest tutaj. Myślałem, ja nawet nie zapomniałem o tej, że taka tutaj jest. No, tu jest na tyle dobra, że jest stabilna pod nogą, pod kostką, a więc te kamyki, co tu są, to są tak jakby schody z tego zrobione, więc można spokojnie po tym wejść i zejść. Tamte, no tamte się ruszają strasznie i one nie są, to nie jest zrobiona droga pod ludzi, tylko ktoś, kto by chciał tak bardziej challenge'owo do tego podejść, no to sobie wtedy wchodzi tamtą, nie? Patrzcie to. Either. Go up. Fajnie, fajnie. Pan z pieskiem. I to nie tam, że pan, tylko senior. Dobra.
No, prawie po wszystkim, nie? Tyle zachodu, o nic. Szkoda tylko, że ta góra nie jest troszkę bliżej. No nie mogę narzekać, bo ona też daleko nie jest. Tutaj w 45-50 minut można się dostać. No jest małe podejście, no ale fajna, fajna trasa. Ja polecam, jeżeli ktoś jest w okolicy Dublina, jest bardzo fajnie zahaczyć dokładnie o tą tutaj Great Sugar Loaf. Bo ma fajne wrażenie, takie stromo się wchodzi, dobry widok jest z każdej strony. Ja wiem, że tam mnóstwo ludzi wchodzi sobie do Bray. Też jest bardzo fajnie, bo są klify, morze i tak dalej. No ale jest strasznie uklepana. Z drugiej strony jest tam łatwiej się dostać, ja też to rozumiem. No nic. W Bray też jest oczywiście fajnie, jest to 15 minut wchodzenia na górę, no na której jesteś, no i tyle. Tutaj, jak ja mówię, trzeba się dostać. Dużo osób, które wynajmują sobie na przykład samochód, tam jest parking niedaleko, można sobie podjechać, postawić samochód, 10, no może nie, z 20 minut, no może pół godziny, zależy jak to wchodzi, pieszo na górę, no i jesteś na tym. Bardzo fajne jest podejście, ja strasznie mi się podobało, lubię je, ale jest krótkie. I tak naprawdę ja jestem, no, niezaspokojony, o może tak się wyrażę. Mało mi tego jest. Ja czuję, że ja bym sobie powchodził na coś wyższego, dłużej, bardziej się zmęczył, bo ta górka, co tutaj jest, to jest, wiesz, 500 metrów. To nie jest dużo, nie? Brakuje mi wyższej, dłuższej, cięższej, tak żeby się na pewno zmęczyć. Dobra, tak to wygląda. To już będzie taka droga na dół. No więc dobra. Tam, gdzie to jest? No nie wiem, jeszcze z tym zaliczona. Oczywiście serdecznie polecam. Jeżeli chcesz się przygotować na jakiś tam wyjście, wybieg i tak dalej, no to weź sobie z 2-3 razy sobie na nią wejdź. No i chyba tak to będzie wyglądało, nie? Dobra, i tutaj wygląda chyba na to, o ile się nie mylę, że droga będzie odbijała. Tam masz tą górę, droga schodzi na dół, idziesz tam do parkingu, ale odbijasz tędy. A więc tak, ta droga tutaj, którą teraz będę szedł, czy zeszłem przed chwilą, Ona będzie wokół tej góry. To jest tak, że tamta prosto co szła na dół prowadziła do parkingu, więc ci, czy te osoby, które po prostu schodzą, idą cały czas prosto, no podjechali sobie samochodem, zaparkowali, stąd się będą zwijali. Nie jestem pewny, czy tam podjeżdża jakikolwiek autobus. Wydaje mi się, że nie, tylko parking jest. No a teraz jak jestem na tej drodze, to idzie ona lub to zakończy się pętla, ona wróci w tą samą stronę, w którą przyszliśmy. Będzie wokół góry, nie? Tędy, tą trasą tutaj, wokół tej góry, tej Sugarloaf, o której mówiłem, będzie przebiegała albo przebiega najprawdopodobniej trasa Eco Trail, czy coś takiego. To jest coś, o czym ja cholera cały czas myślę. <laughs> Jakoś niespecjalnie się przygotowuję ku temu, ale jest taki bieg, on się zaczyna z Bray. No i tak, tędy ma być ten bieg, taki przełajowy, co nie? Ja na czymś takim nigdy nie byłem, ale mi się tak teoretycznie zawsze marzyło. Później mi przyszło wiele, wiele kilogramów. No i lipa, nie? Nie wiem, czy dobrze zeszłem, bo mówię ci, trasy sobie nie przygotowałem, ale cholera, nie jestem pewny, czy jesteśmy dobrze. Nieważne, jakoś to będzie. Wiadomo, że trzeba iść wokół, nie? Zgubiłem się. Postanowiłem się trochę wczuć w rolę. Przebiec sobie mały kawałek. Jest bardzo sympatycznie. Bardzo fajna trasa. Jak będę się przygotowywał, mam nadzieję się przygotować troszkę, to podbiegłbym sobie tutaj. No. Za pierwszym razem jak to... Przestań, stary, ej! Ej! Cii. Zwiedzamy. Byłaby piłka, to bym sobie kopnął, chociaż dawno nie kopałem piłki. Kłonik.